Hej, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Assassin's Creed 2 No i okej, ciśniemy do następnego questa, jaki tu nam jeszcze został w Willi No i okej, dobra, tu jakaś wielka biba się dzieje You've done us a great service, nipote! With Vieri dead, La Toscana will grow quiet once more! Do you know what that means? Basta lavorare! Si passa tutto il giorno a bere! E a puttane! What? It's true! <laughs> Come, it's you. Walk with me. Yes, uncle. Pose no the No, it's the Pazzi answered to another, Spaniard. He is Rodrigo Borgia, one of the most powerful men in all of Europe, and leader of the Templar Order, which makes him responsible for the murder of my father and brothers. Another question? Yes. And he will kill you too, given the chance. Then I must stand against him if I wish to be free, but not until every other Templar has fallen to my blade. Father's List will guide me. Where will you go next? Firenze. Francesco De Pazzi will share the fate of his son. A sensible next step. No doubt he intends evil for the city. Alright, that's enough grim talk for one night. I'll be in my study if you need me. I shall read the letter my uncle gave me. Okay. Mr. Francesco, I have done as requested and spoken with your son. I agree with your assessment, though only in part. Yes, Pieri is brash and prone to act without forethought, and he has a habit of treating the mercenari like playthings. I have received reports of at least three men being disfigured as a result, but I do not think him. As you put it, beyond repair. Rather, I believe the solution to be a simple matter. He seeks your approval, your attention. These outbursts of his are a result of insecurities born out of a sense of inadequacy. He speaks of you often and fondly and expresses a desire to be closer to you. So...

Here. This is not your father's work. Someone else has translated it. Leonardo da Vinci, a friend. Do you see the way the words cross from one page to the next? There is something underneath it all. Some kind of map. Where is it supposed to lead? Your father and I managed to make out bits of a prophecy scrawled across these pages. It was written by an assassin like us who long ago held a piece of Eden. His name was Altair. He spoke of something powerful and ancient hidden beneath the land. What is it? What indeed? Solving that little mystery is exactly why we collected these pages. Then let me help. It's time I take on my father's work. All of it. I start with the page I took from Bieri. Leonardo will decode it for us. Then, Się tutaj, kiedy czas pozwoli, a to do no dobra, doczuj na punkt widkowy Villa Auditory No dobra, no to poobiegniemy sobie tędy. No łap się, Ezio, no Jezu Ale ja chyba będę widział już ten, te punkty, albo jeszcze może nie. Co mamy te czy te? O, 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 o... Coś tu... Coś słyszę... Coś słyszałem... No dobra, nieważne. Znowu musimy się... Z... synchronizować z punktem widokowym. Ale ja to robiłem, ty durna gro! No dobra, o, pierwszą... Zbierz cztery strony kontekstu tak traktujące o filozofii. gdzie to jest? Tutaj, dobra Yeah, teleport dobra, strona z kodeksu odnaleziona teraz pójdziemy po następną następna jest tutaj dobra szybko po nią skikniemy o nie zatrzymałem się, a czy nie zatrzymałem się, nie zabiłem się, to coś nowego. No dobra. Pierwsza jest perfidnie gdzieś tu pod nami. Dobra, widzę ją. No to przeszukujemy. Dobrze, jest druga. Teraz tu jest trzecia i tu jest czwarta. No ale to git. No to dobra tobie to biegniemy. da, O jakiś mi błąd wyskoczył. O, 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 patrzcie, patrzcie, figurka. Statuetka, o, przepraszam. To jest też jedna z znajdzie, tylko że to akurat te statuetki są w tym, w tej lokacji tylko. Willi Auditore. No dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Pióro. Kolejne. Yeah. Drugie. Ze stu. Yeah. Jep, w kałuże. ręką. Co to Co to dla Ecja? Dobra i ruszamy po ostatnią stronę kodeksu, która jest tutaj. No dobra. No Ale My musimy pójść w prawo teraz, żeby wyjść z tego miejsca. I pojedziemy konno. Dobra. Tu da dawaj, dawaj kunia. Wiem jak jeździć na koniu, ty durna gro. Dobra. Galopem po tą ostatnią stronę kodeksu, która jest tutaj. Ja. Yeah. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Ostatnia strona. Dobra. Gdzie teraz? Hmm, Czyżbyśmy je ruszali? Aha dalej musimy, no to musimy zawrócić niestety Nie ruszamy do willi znowu Patrzcie mam kasy, masakra Sprawcę u Klaudii Aha dobra A i dlaczego mamy tyle, no kurwa jedź tym koniem Że dlaczego mamy tyle kasy, trzeba rozbudować trochę willę Oj, chyba skrzyneczkę widzę Tak jest, skrzyneczka Kolejne Floreny Dobrze yeah. O, jaki spadek FPS, jezu Dobra, no to ciśniemy dalej Chyba, eee, e, czyli jestem troszeczkę zmęczony Kurczę, dopiero chyba pierwszy, czy drugi w nocy się położyłem spać. Więc to jest taka dla mnie jakby wam to powiedzieć. No męka. Teraz nagrywać, ale... Nagram dla was. Czego się nie robi dla widzów? No, rozmawiamy z nią. Salute Claudia. What's happened? If Father was here, I'd never be stuck behind a desk like this. And what are the terms of this supposed enslavement? Since someone decided we're going to stay here, Zio Mario suggested we try and find the money to repair the villa. Problem is, there isn't any. I bet I can bring in some money. Oh, great. More work for me? Well, benissimo. If you start paying for improvements to the town, I'll keep track of them in this book. And since I have nothing better to do I'll also make note of any objects you bring in from the outside. If you actually get this place up and running, travelers might visit and spend money, although I doubt anyone will want to come this far out of the city. But if they do, I'll keep the money we make in this chest you're going to have to show up to take it to the bank yourself because when it gets full I 'm just going to take the extra cash for myself. Capito Dio. Dobra. Hmm... to the way? Aha, dobra. Let's go ahead and... Aha, dobra. Dobra. Musimy pogadać z him. one john Is there something wrong? S.R. Mario hired me to deal with this mess. But I'm an architetto, not a miracle worker. Without money, I can't fix any of these buildings. And if someone brought you money, what's your business. business? You must be Serezio. Am I right? Uncle, I like this architetto. He gets very observant when he can smell money. If you want to fix up this town, I'm going to need it. I have a price list here for new shops and renovations. Just bring me gold, make a choice, and I'll begin it at once. If I build you a shop, you, as the landlord, can purchase goods there at lower rates. If you invest more money in the shop, you get an even greater discount. As for renovations, well, you'll be bringing the town and villa back to life. As Sir Mario tells me, that was very important to your great-great-grandfather. Plus, when you buy shops and renovations, you'll be increasing the number of people who visit, causing your income to increase. So, let's take a look, shall we? Dobra. Co by tu wybudować? Burdele. <laughs> Nie no dobra. Kopalnia. Otwarcie kopalni zwiększy wartość miasta. No, nazwę, renowacja koszary. Studnia. Wybudujmy no, studnię, bo jestem ciekaw. Studnia, jest w te kościół. Ten. Mam krawiec. No i no i no i no i no, i Krawca. no dobra Okej, okay, dobra. Kaj my tu mamy iść. Chyba tu do swojego wujka jeszcze WOR, tuś wrostał! Dobrze It's my Ochradnę cię, ciebie nie masz kęsy Dobra. ściana z kodeksu tu znajdą się odszyfrowane strony kodeksu. No to zaraz jeszcze spojrzymy na tą od this is the sanctuary it was built by my great-grandfather to honor the memory of the assassin order and protect its secrets look around these are the assassins who guarded the freedom of humanity when it was most threatened and this is the armor of Altair. Little is known about Altair's life, but his armor is light and very strong. I'd give it to you, but I don't know how to retrieve it. My great-grandfather told me it would remain locked away until all its protectors were made whole. I heard rumors of crypts located throughout Italia, hidden tombs filled with treasure, where these six were moved centuries ago. Maybe they have something to do with it. Na pewno dopiszę Dobra, przyjrzyjmy się tutaj temu na Badanie No dobra, a czy jeszcze raz badanie Na, pos na postumencie stoi posąg Dariusz O, Dariusz Perskiego asasyna Użył on ukrytego oszcza, by zabić Kser... był to pierwszy odnotowany przypadek użycia ukrytego oszcza. Wygląda no, na no to, że... A dobra, co to, to już wiemy? Dobra, to kogo my tu mamy? Na no, po... momencie stoi posąg Wei-Yu, chińskiego asesyna. Użył włóczni, by zabić pierwszego cesarza ching qing shi Dobra. To jest właśnie zbroja Alteira. No, no, stoi posąg Amunet, egipskiej kobiety asesyna. Zabiła Kleopatrę, przywrócił męża Wygląda... No dobra, to już wiemy. Co to, to? Iltani. babilońskiej kobiety asesyna, to ona otruła Aleksandra Wielkiego. Wygląda... a dobra, to już nie będę czy to dalej. Na postumencie stoi posąg Leoniusa, rzymskiego asesyna. zadzigał on... Kaligulę sztyletem, wygląda na to, że czekaj na tym konsumencie No dobra, a my wybieramy się już do Florencji Tak jest, Florencja nas wita Spadamy stąd Koniec tej tej, musimy jeszcze odwiedzić O właśnie, tu No Aha Wiecie to coś ukazuje mapę, ale Kurczę jest 8, jeszcze 22 strony kodeksu i będzie git Dobra. To my, a my są spadamy. Koniec na dzisiaj. Czy znaczy, nie no. Koniec na... no jak bym wam to powiedzieć? Koniec z przebywaniem na dzisiaj w Willi Auditora. Dobra, co my tu mamy? Fabro, masz coś dla mnie, ciulu? Uuuu. Dobra, zbieramy kasy, ale najpierw naprawimy sobie wszystko No i dobrze, ciśniemy do Florencji No come on, come on Pojedziemy sobie tym wozem śmiesznym Rozmowa, Florencja Przy pracowni Leonarda da Vinci Tak jest No! Akceptuj! O. Dziękuję. Tak jest, Warty zmieniają się o świcie i o zmierzch. Ta informacja przyda ci się przy planowaniu misji. Ja nigdy nie planuję misji, ja po prostu lecę na żywioł. No i dobra. Co teraz? Budowanie się Florencji. Tak jest. Który rok? Pokażę rok. Jest rok. Republika Fiorentina 1478. Dobra. Noe Githes. O. Come on, come on. Wiejeje, ejże, żeby tu być misja. Dobra. Interakcja. It's you. You are still alive. Look at this place. the past two years have been kind to you but you are not the same at all are you i was hoping you might be able to help me with something anything for you my friend ha ha you found another one how exciting hmm this one is tricky to break clever in its use of ancient languages maybe if i just oh oh it seems to be a manual of sorts for different assassination techniques. May I see it? Wait, what's that? It's not so much a design this time, just a series of sketches. Hmm, what to make of all this? <laughs> of course, and why not? What an inspired idea. Can you make it for me while I try what's in that manual fragment? Take it. I'll have my assistant set up some dummies for you to practice with. Ej, Vincenzo. Dobra. Praktykuj to czego uczysz. Ćwicz kilka nowych technik zabijania, gdy Leonardo pracuje nad stronami kodeksu. Okej. Okay. Idziemy pozabijać. Dobra, to już mamy... To już mamy te prawdziwe... Co? Pięćot i jeden kwadracik życia dostałem? No dobra. Tu już mamy już takiego już prawdziwego asesyna, już można powiedzieć. Pyk, dziękuję raz. Tak. To jest to właśnie. Tu i ostatnie. Patrzcie. Nie będę już ćwiczył, tylko to ostatnie. Tu. Pyk, pyk. Pek, dziękujemy! Pójdź do pracowni Leonarda. Spoko. Po co pukasz, Ezio? Chodź od razu! Thank to. Take Dziękuję, Leonardo. Chyba...

Dobra, możemy coś kupić Skórzane na rękawie. Czekaj tam, idę pokraść troszeczkę. Dawaj gruba się kasę, nie ma. Dzięki. Czekajcie, jeszcze coś, czekajcie, jeszcze coś ukradniemy. Dzięki, że wstaliście panowie. Wielkie dzięki, dobra, starczy nam powinno. rozmowa zbroja skórzany na ramieniu na pierś nie wierzę jezu na ramieniu dobra dobra patrzcie yeah. dobra idziemy szukać lisa chyba widziałem już to miejsce tak jest dobra Szukajmy lisa Kaj ten lis jest Polowanie na lisa, oczekuj la wolpe lisa w powierzchni Macerato Vincio Czy jak tu się nam czyta A to tutaj kurde mać, dobra Kaj ty lisu jesteś Tutaj są ci Lis, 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 kaj on jest Jeba ściana Czekajcie, pójdę zerwać ten plakacik. Pyk, pyk, pyk. Dobrze. Kaj, ty lis jest. Hm, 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 jesteś, przyjacielu. O, coś to, coś widzę takiego, coś... Jest. my money what is this money! i really have no interest in hurting you so give me back my money and we'll call it even not so fast what do you want who are you they call me many things <laughs> murderer tagliagole thief but you may call me la volpe at your service, Mr. Ezio. <laughs> How do you know my name? <laughs> it is my business to know everything in this city. Isn't that why you're here? Indeed. I need to find someone. To know where he'll be before even he does. Who? Francesco de Pazzi. There's word on the street of a caravan just arrived from Roma. A secret meeting at sunset tonight. You can learn something of Francesco's whereabouts there. Do you know where it is to be held? Ma let me know when you are ready and we'll go. Ah, yes. <laughs> Here is your money. Yeah. Pać, 1500 i 500 tego dostaliśmy. Patrzcie, je, yeah, wrzuciliśmy na wolkę. Dobra, rozmowa. problema Dobra Patrzcie, wszyscy umieją biegać po ścianach Czy no w sumie Lawolpę też jest asasynem No ale dobra, wypierdzielać ziomki Ej Ezio, co ty robisz? No dawaj, dawaj Jak ja nie lubię takich misji na czas Kurwa łap się! Dobrze, Ezio. Dawaj, dawaj, ciśniemy! Ezio, dawaj! O, widzę to miejsce, widzę, widzę! Chodź szybko, bo nie zdążę! Co? No! Ezio, ty pedale, co ty robisz? Dawaj, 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 dawaj! Here we are. Francesco di Pazzi is meeting his people inside that church. How do I join them? There are catacombs that run under the city. They will lead you to a place where you can eavesdrop on the meeting. Grip that stone handle. Turn it, then slide it down. Thank you for all your help, Volpe. Hmm. Buona fortuna. Yeah, mamma casa, dobra. Czekajcie chwilę.